Podobnie jak z Piastem, no może inna minuta, ale od, od straty piłki w prostym momencie poślizgnięcia się mojego piłkarza w bocznej strefie boiska i z tego poszła akcja, po której Geców, jeśli się nie mylę, oddał strzał lewą nogą na aut idący. No niestety trafił w rękę Pawła Stano, no i sędzia podyktował rzut karny. Pewnie wykorzystany przez Kiełba, który notabene w całym spotkaniu, myślę, że oprócz bramkarza Pawełka był najlepszym piłkarzem w mojej ocenie zespołu gości. Parliśmy do przodu, stwarzaliśmy sytuację w kilku momentach, graliśmy jak to my, nerwowo. Szwankowało wykończenie albo brak wyczucia sytuacji po strzałach wyplutych przez Pawełka, gdzie zabrakło nam do, do dojścia i dobicia piłek i, i wydawało się, że, że będzie trudno tutaj odwrócić losy spotkania. Ale chłopcy parli do końca, było to widać i, i, i z każdą upływającą minutą drugiej połowy nasz napór wzrastał oczywiście. Jak się dąży do wyrównania, no to człowiek się też nadziewa na kontry, ale z wyjątkiem jednej sytuacji to przeciwnik nam w drugiej połowie no nie zagroził. Strzeliliśmy gola bardzo ładnego po faulu Pawełka. Uważam, że faul był zrobiony z premedytacją. Pawełek doskonale sobie zdawał sprawę, że opuścił pole karne i że tylko faulem może tą sprawę wyjaśnić. Stąd, stąd spotkał zespół gości, no, że tak powiem, zasłużona kara, bo, bo strzał był nie do obrony i myślę, że nawet Pawełek rozgrzany tego strzału by nie obronił. Moi piłkarze mają niestety to do siebie, że nie potrafią grać z wyrachowaniem i, i w końcówce, jak już siedemdziesiąt minut goni się wynik, to trzeba szanować nawet ten punkt, a na, na, na siłę chcieli wygrać i, i jeszcze mogliśmy <laughs> w końcówce nawet te spotkanie przegrać, bo dwukrotnie tam przeciwnik, strzały przeciwnika były blokowane w polu karnym. Tym nas na pewno przewyższał zespół Śląska, który jak wyszedł na prowadzenie, to starał się spowalniać grę, starał się utrzymać przy piłce, organizować ją. Ale ja muszę pochwalić chłopców za to, że do końca walczyli, że, że wreszcie zdobyliśmy ten pierwszy punkt na swoim stadionie i wreszcie z przodu, jeśli chodzi o ilość punktów, mamy dwójkę. Mam nadzieję, że teraz pójdzie nam łatwiej, bo tak na, jak sobie przypominam, to rok temu nie mogliśmy złapać trójki z przodu, a jak później żeśmy złapali, to żeśmy szybko przelecieli na czterdzieści punktów. <laughs> Oczywiście nie wiem, czy tak będzie teraz, ale, ale generalnie myślę, że ten remis nie krzywdzi żadnej ze stron.
Oczywiście zdaję sobie sprawę, że na pewno trener gości, jak w końcówce traci gola, no to nie jest zadowolony. No ale w piłce tak bywa, że strzela się na początku i na końcu. No, no dzisiaj akurat tak to było udziałem Śląska, jak i nas. Jeszcze raz dziękuję chłopcom za grę. No i mam nadzieję, że teraz w piątek zregenerujemy siły na tyle, albo pożonglujemy składem na tyle, że, że z Lubina, w Lubinie powalczymy o punkty. Dziękuję.
Czekam na pytania.
Panie trenerze, co z Sebą Nowakiem?
No właśnie. Wczoraj mieliśmy rozruch w ostatniej akcji wczorajszego treningu, gdyż miałem gwizdek w ustach. Doszło do przypadkowego starcia Sebastiana z Bartkiem Smuczyńskim. Bartek się pośliznął i wpadł na Sebastiana, łamiąc mu szczękę w trzech miejscach. Sebastian jest już po operacji, która się odbyła w Rzeszowie. Ma poklamrowaną twarz. I mamy nadzieję, że jest to twardy chłopak, jak najszybciej, jak najszybciej wróci do zdrowia i do nas, bo na pewno jest wa- ważną częścią naszego, naszej drużyny. A ja jako trener Termaliki po raz pierwszy musiałem się zmierzyć z faktem, że w bramce w meczu ligowym nie wystąpił Sebastian. To na pewno nie była łatwa decyzja yy, dla naszego yy, bloku obronnego. W związku z tym było widać w wielu fragmentach trochę nerwowości, no bo Andrzej długo też nie był do mojej dyspozycji, lecząc uraz. Ale dzisiaj wystąpił i, i bronił bardzo dobrze. Mogę powiedzieć, że dzielnie zastąpił na posterunku Sebastiana.
Są jeszcze jakieś pytania?
Martin Juhar utykał w końcówce meczu, co z nim?
Chyba to takie stłuczenie, bo, bo, bo tam to był kontakt z, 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 z obrońcą. No, jest zimno, więc, więc myślę, że gdzieś tam kość poszła o kość i mam nadzieję, że to będzie tylko no, takie stłuczenie i, i uda nam się go postawić na nogi za trzy dni. Głęboko w to wierzę.
Czy to wszystko?